Wspomniał ten 2019 rok, dzisiaj mamy właściwie podwojenie tego wyniku, ponad. Z czego wynika ta zmiana? Czy to jest brak Janusza Korwin-Mikkego na listach?
Między innymi wiele osób miało do mnie żal, bo ja byłem jednym z głównych polityków Konfederacji, którzy mówili, że musimy wyciągnąć konsekwencje z wszystkich sabotaży, błędów i wypaczeń, które miały miejsce rok temu w trakcie kampanii wyborczej i wszystkich ekstrawagancji, które sprawiają, że wyborcy wolnościowi, konserwatywno-liberalni, antysystemowi chcą jednak polityki poważnej, a nie kogoś, kto bezinteresownie wrzuca granat do własnego mieszkania, a takie rzeczy robił pan Janusz. My mamy w chwili obecnej bardzo dobry klub parlamentarny. Szef naszego klubu chyba został doceniony przez wyborców i Stanisław Tyszka zostanie europosłem, więc będziemy za chwilę mieli nowego szefa klubu parlamentarnego. Kilkoro naszych kolegów parlamentarzystów przestanie być parlamentarzystami, zostanie europosłami, wejdą nowi ludzie na te listy. Cały czas zastanawiamy się, patrzymy, kto to będzie. Ale jesteśmy przekonani, że będziemy robić swoją robotę jeszcze intensywniej.